Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii DYOM Misje Projektantów po dłuższej przerwie. Dzisiaj rozegramy sobie kolejny nowy debiut, jeżeli chodzi o tą serię. Rozegramy sobie misję Kamilexa. Stworzył on dla nas dzieło pod tytułem Zabrać Kokę. Dzieło podzielone na dwie części, druga część ucieczka autami, pierwsza część Zabrać Kokę. I myślę, że tyle tytułem wstępu. Zobaczmy, jak to się wszystko prezentuje. Do dzieła. Do roboty. Zabrać kokę. Cześć Sweet i Lamar. Cześć. Panowie, nie jest niedobrze, te balaski zabrałem nam Grove Street, ale jest też na Grove taki balas o imieniu Leon. Zobaczymy, czy chce nam sprzedawać prawdziwą kokę. Wsiadaj. Sweet, gdzie mieszkasz, skoro balas zajęli Grove Street?
Actually, it's
Mieszkam na jednej z przecznic, którą ja i CJ odbiliśmy. Jedź do tego balasa. Dobra, w takim razie ruszamy w drogę. Muszę przyznać, nietypowym dosyć pojazdem. Szczerze mówiąc, nie tego się spodziewałem. I dokąd mamy jechać? Na Grove Street. Dobra, w porządku. Tylko musimy tutaj wjechać w jakąś alejkę, tradycyjnie oczywiście. O, jakiś dwóch takich samych gości. O, jednemu się nie podoba w ogóle, że tutaj przejeżdżam. No cóż, to jest jego problem. Dobra. Myślę, że chyba możemy sobie stąd wysiąść. Moi towarzysze zostają. Mam tak rozumieć? Dobra. A więc chcecie ten kawałek kokainy? Tak, chcemy. Daj powąchać. Ja też chcę, daj. Kurde, co ty robisz? Co to ma być? To nie jest żadna koka, tylko bandaż. Panowie, mamy towarzystwo. Okej, dobra. Zabij balasów. No to co, zaczynamy w takim razie strzelaninę. Czy my dysponujemy czymś jeszcze? Nie, tylko kałasznikow, dobra. W takim razie pora powystrzelać towarzystwo. Widzę, że chyba szybko z nimi pójdzie. Dobra, i tutaj jeszcze się schował jeden. Dobra, udało się. Uwaga, kolejni balas! Widzę, że jadą jakimiś dwoma pojazdami, dobra. No to myślę, że możemy sobie zostać na tej pozycji. Zabij balasów kolejnych. Czy te pojazdy mogą być zniszczalne? Szczerze mówiąc, warto, żeby coś tutaj wybuchło, nie powiem. To byłoby interesujące, tak jest, dobra, pięknie. W takim razie pora jeszcze tą dwójeczkę pożegnać i jeszcze tamtego gościa. I ktoś chyba mnie okrążył, a nie, to tylko policjant jakiś, bo przecież gwiazdki poszukiwania się zrobiły. Trzy gwiazdki będą, czyli będą ci policjanci się respić, ale walka chyba dobiega końca. O, i tutaj jeszcze się zapodział jeden gościu przygnieciony przez pojazd chyba. Czy tutaj jest jeszcze jeden jakiś, o którym nie wiem?
Chyba udało się, tak ktoś był jeszcze bardziej. Dobra, uwaga! Ucieknij balasom, dobra. Chyba jakieś wagosy się pojawiły. Dobra, powystrzelajmy w takim razie towarzystwo i tego w Citachu, czy tam już chyba nikogo nie ma nawet. Dobra. Szybko, za tą blokadę! Zabij kolejnych balasów. Widzę, że naprawdę gruba rozryba się zrobiła, dobra. No to zostajemy na tej pozycji, tylko musimy uważać na policję, bo ona będzie największym problemem. Szczerze mówiąc, jak tam moje towarzystwo? Chyba próbuję tam iść do przodu. Jeśli się nie mylę, no to w takim razie próbujcie, może mi pomożecie w swoim czasie. Ja idę przed siebie, tylko to może mnie uratować. Gorzej, że moje tyły są niezabezpieczone. Ale będziemy musieli sobie jakoś z tym poradzić. Dobra, udało się, spoko, idź dalej. W takim razie lecimy. Jak tam z amunicją stoimy? Jest dobrze, nie zabraknie nam jej, dobra. Rzućmy okiem, co dalej. Sweet, Lamar, szybko, znam drogę ucieczki. Zabij Ballas, a potem biegnij za Żakiem. Czyli że on się tak nazywa, dobra. Tylko muszę uważać, bo przecież ta policja jest problemem, chyba że będę musiał ich jakoś oskrzydlić. Dobra, myślę, że ta pozycja będzie tutaj w sam raz. Lepiej, żebym tutaj był dosyć bezpieczny, bo nie jest dobrze. Szczerze mówiąc, jeżeli ich zbyt szybko zaatakuję, to mogę przegrać, a tego szczerze mówiąc nie chcę. Ale mam taką broń o takim zasięgu, więc możemy trochę tutaj ich porozwalać, ale chyba myślę, że mój czas dobiegł końca, jeżeli chodzi o tą broń, no i będę musiał ruszyć bardziej do ataku. Dobra, w takim razie próbujmy coś takiego. Oni nie mają wielkiej ilości zdrowia, więc nie powinno być aż tak ciężko. Jest tutaj jakaś furtka, by wygrać. Dobra, udało się to wygrać, super. Co dalej? Idź tu. Jeszcze żyję, będę musiał ryzykować. O, ktoś się pojawił z Turismo. Dawajcie ich siły słabną! Zabij Ballas i idź za ekipą. No widzę, że tak nie słabną, bo szczerze mówiąc jest jeszcze więcej niż ostatnio. O rany, ale masakra, chyba to będzie mój koniec, ale będę walczył do końca. Dobra, super. Idź za ekipą, tylko nie wiem, gdzie ona jest. Tam jest jakiś punkt kontrolny, dobra, ewakuuję się stąd. Dobra, dawaj, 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 może się uratujemy jakoś. Dobrze idzie. Jest niedobrze, słyszę, że psy jadą. No, psy to już dawno są tutaj. I na nas tropią, dobra, no tak, musimy przyspieszyć. Dokąd ja mam iść? Żak, gdzie ty nas prowadzisz? Spokojnie, wiem co robię. Idź za Żakiem, Jezus Maria. <laughs> Dokąd ja mam iść teraz? Już jest po mnie, zaraz mnie wytropią i będzie koniec. Szczerze mówiąc, teraz to ja zgubiłem w ogóle moje całe towarzystwo. No, chyba muszę wam powiedzieć, że to jest mój koniec. <laughs> Patrzę do samego końca, ale szczerze mówiąc, z taką skryptowaną misją to troszeczkę ciężko tutaj przetrwać, że tak powiem.
Ale szukajmy w takim razie wyjścia z tej sytuacji. Dobra, tam jest moje towarzystwo, więc możliwe, że to tam miałem pójść. Helikopter mnie wytropił. I co ja teraz mam zrobić? Zginąć, położyć się i zginąć chyba. To mi zostało, tak jest. Dobra, w porządku, witam was znowu w tym momencie i wygląda na to, że ci nasi towarzysze w ogóle gdzieś podążają i prawdopodobnie musimy tutaj iść drogą, którą oni nam wyznaczają. Załatwiłem trochę tego pościgu, więc liczę, że pójdzie tutaj lepiej niż ostatnio. W każdym razie będę osłaniał tutaj swój tyłek i tych moich towarzyszy w miarę możliwości. Możliwe, że idziemy chyba bardziej do kanałów, to jest bardzo dobre schronienie w sumie. Przynajmniej część tych ataków ustanie. No i rzeczywiście coś tutaj jest. Dobra, okej, ruszamy w drogę w takim razie. I misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku. W takim razie bierzemy się za drugą część tej misji pod tytułem Zabrać kokę, część 2, ucieczka autami. Lamar, jedź za nami, będziesz osłaniał. Okej, przyjąłem. Lamar, za nami dwa motory, Ballas. Sweet, jedź drugą stroną mostu, a ty, Lamar, za mną. Oczywiście, tam gdzie Balasi, tam też Wajosi. Nikogo nie widzę. Lamar, jedź za pojazdem. Za chwilę wyjedziemy z autostrady. Uwaga, blokada! O rany, koktajle Mołotowa. Dobra, dobra, jedź za Żakiem. W razie jedziemy w takim razie. Tak jest, pora przyspieszyć. I zobaczmy, co tutaj na nas czeka. Dobra, okej. Chyba, jeżeli dobrze zrozumiałem, to tak to miało być. I kolejne blokady balasów. Dobra, i widzę, że ich jeszcze więcej. A my w tym miejscu to już byliśmy wcześniej na piechotę. I zobaczmy, co tutaj jeszcze na nas czeka. Znaczy, nikogo za nami nie widzę, szczerze mówiąc. I się zrobiło spokojnie, ale możliwe, że jeszcze coś tutaj będzie. Nie, chyba nie będzie, bo już jesteśmy na miejscu, tak? Tak jest, misja wykonana, szacunek plus. Dobra, w porządku. Dobrze, a zatem przejdźmy sobie do podsumowania tej misji. Dosyć tego też dawno nie było, ale ostatnia recenzja pod misją Piotrka nie była ostatnia, ponieważ do tego odcinka sobie trochę poćwiczyłem generalnie na takich starszych, zaległych misjach, więc oczywiście z formy tutaj nie spadłem, a myślę, że jest tutaj jak najbardziej stosownie. Mam tutaj naprawdę <laughs> bardzo dużo do powiedzenia. A zatem zaczynajmy od plusów, bo były tutaj według mnie mimo wszystko jakieś pozytywy. Po pierwsze, no autor spróbował jakąś mapę bitewną zrobić, drobne obiekty, pojazdy, którymi generalnie przyjechali ci balasi. Według mnie to było całkiem nieźle zrobione na Grove Street oraz w okolicy. Całkiem imponująca ilość wrogów do pozabijania, trzeba przyznać. Podzielenie tej całej akcji na wiele tak naprawdę etapów. No i próba stworzenia takiej ewakuacji w sumie w dzielnicy. Taka dosyć nie aż tak typowa akcja, czyli po prostu ewakuacja z jakiegoś miejsca, musieliśmy się przebić po prostu tak jakby do naszych pojazdów. No i również potem na koniec użycie tych wszystkich pojazdów i oczywiście ucieczka przez jakąś część miasta. To było nawet całkiem niezłym pomysłem, muszę przyznać, mimo że jest tutaj nie najlepiej to zrobione.
Kolejna sprawa to wrogowie mieli różnorodny całkiem wygląd, całkiem różnorodne wyposażenie. Interesującym pomysłem było też to, że używali niektórzy z nich pojazdów, czy wkraczali na pole bitwy za pomocą pojazdów. To myślę, że też był dosyć nawet ciekawy całkiem smaczek. No i chyba ostatnim, szczerze mówiąc, plusem, no to te drobniutkie przerywniki, jakieś dialogi, cut scenki, ale to jest naprawdę bardzo mały pozytyw, to jest zdecydowanie z dopracowania. No i szczerze mówiąc, ja tutaj w ogóle niczego więcej się nie doszukowałem pozytywnego. Przejdźmy sobie do drugiej sprawy. Przejdźmy sobie teraz do minusów tej misji, których jest niestety gigantyczna ilość. Błędy zaczynają się już na samym początku. Tytuł misji jest niepoprawnie napisany w obu przypadkach. Powinien być napisany z dużych liter. Kolejna sprawa. Autor w pierwszej części też powinien być napisany z dużej litery, a w drugiej części w ogóle nie ma nawet wpisanego autora tej misji. Więc to są takie tutaj sprawy do poprawy. Jeżeli chodzi o fabułę tej misji, no to szczerze mówiąc ona mnie w ogóle tutaj nie zadowala. Ona tak naprawdę polega tylko na tym, że Sweet tam wraz z gangiem utracili dzielnicę z rąk Ballasów, tą główną, no i jedziemy załatwić jakąś kokę od jakiegoś Ballasa, sprawy się komplikują, no i tam próbujemy uciekać przed zagrożeniem, ale nie jest w ogóle tak naprawdę powiedziane, po co jedziemy w ogóle po tą całą kokę. Można było stworzyć jakąś opowieść, szczerze mówiąc, coś poopowiadać o życiu naszej postaci, dlaczego ona pomaga tak naprawdę głównemu szefowi Grove Street Families, bo to jest też bardzo zastanawiająca kwestia. Jaką w ogóle nagrodę otrzyma za to, że mu pomagamy, co ona w ogóle z tego tak naprawdę ma. Kolejne sprawy, można było powiedzieć o stanie gangu w ogóle Grove Street po utracie swojej głównej dzielnicy, jak się ułożyły generalnie siły gangów w Los Santos po tym wydarzeniu. Tutaj naprawdę był potencjał na stworzenie czegoś bardzo interesującego. No i oczywiście jeszcze można było wyjaśnić bardziej szczegółowo te powiązania Sweeta z tym członkiem Ballas tak naprawdę na Grove Street Families, bo to też jest bardzo zastanawiająca kwestia. No i szczerze mówiąc też mało sensowna, o czym powiem za chwilę. A teraz przejdźmy sobie według mnie no, do bezsensownych momentów tak naprawdę trochę, szczerze mówiąc, w tej misji. Po pierwsze, jak mówię, postać Sweeta nie pasuje mi tak naprawdę do tego, żeby aż tak bardzo pchać się do tego, żeby brać tą całą kokę, bo to jest osoba, która raczej unika wejścia w biznes narkotykowy i unika, szczerze mówiąc, twardych narkotyków. Oczywiście była ta sytuacja, gdzie ta kobieta tak naprawdę prawie go namówiła go do tego, żeby oczywiście przyjął ten crack. Tam było właśnie, pamiętam, po odbiciu Grove Street przez CJ'a po misji Powrót do domu, więc to jest dyskusyjna sprawa, ale można było to szczerze mówiąc bardziej wyjaśnić. Też wątpliwe są dla mnie odrobinkę właśnie powiązania też z tym Ballasem całym, bo Ballasi zabili matkę CJ'a i Sweeta oczywiście. No i on, szczerze mówiąc, darzy nienawiścią członków tego gangu, więc to jest dla mnie też bardzo zastanawiająca kwestia, dlaczego akurat współpracuje z Ballasem. Tutaj można było oczywiście to wyjaśnić, był tutaj potencjał na stworzenie czegoś bardzo interesującego. Miejsce w ogóle spotkania z tym Ballasem jest źle dobrane kompletnie, to nie ma dla mnie sensu. Skoro Ballasi podbili Grove Street, Tam jest tak naprawdę, to jest centrum terytorium wręcz i tam jest naprawdę pełno członków gangu wrogich i Sweet by się spotkał w takim miejscu widocznym, szczerze mówiąc tym Ballasem, to byłoby dla niego zbyt niebezpieczne i to jest w ogóle głupie, co się szczerze mówiąc tam stało i to trochę nie miało sensu. Kolejne sprawy. Nie rozumiem, szczerze mówiąc, pojawienia się tych pojazdów też do ucieczki w tych całych kanałach tak naprawdę, bo to wyglądało tak, jakby to było wszystko zorganizowane. A dialogi, te wszystkie, ta cała misja pokazuje, jej fabuła na to, że to było raczej nieplanowane, więc takie trzy sportowe auta tak nagle znaleźli w takim miejscu, no to jest takie trochę bardzo zastanawiające. No i ostatnia kwestia, taka trochę bezsensowna, jest odpuszczenie policji tak naprawdę w drugiej części. Przez całą pierwszą część nas męczą, misja kończy się znikąd w pierwszej części, no i przez drugą część w ogóle nie ma policji, nagle znikła, tak naprawdę nas ignoruje. Więc to są bardzo ważne sprawy, o które trzeba tutaj koniecznie zadbać w przyszłości. Pomówmy sobie teraz o kolejnych sprawach. Pisownia dialogów, która według mnie stoi wręcz na beznadziejnym poziomie. Zdania i imiona się pisze z dużej litery, to są podstawy, brak stosowania jakiejkolwiek interpunkcji w zdaniach. Trochę był problem generalnie z odróżnieniem tego, kto obecnie przemawia w dialogu, ponieważ brakowało imiona często dosyć przy tak naprawdę postaci, która obecnie przemawia i warto takie imię pokolorować jeszcze specjalnym kolorem. Źle formułowane zdania są, literówki, drobne błędy ortograficzne, tak to nie może wyglądać, jeżeli chce się stworzyć misję, szczerze mówiąc, na jakimś wysokim poziomie. Cut scenki, kamerki są źle poustawiane, szczerze mówiąc, brak stosowania jakichkolwiek animacji tak naprawdę, gdzie aktorzy by się fajnie prezentowali na tych kamerkach, to też jest koniecznie do wyćwiczenia, ponieważ to bardzo słabo się prezentowało. Przejdźmy sobie teraz do takich bardziej szczegółowych spraw. Tuż przed wyruszeniem na Grove Street pojawił się taki dziwnie, szczerze mówiąc, dobrany i umieszczony pojazd. No tak na środku drogi nie powinien być ten Waszyngton ustawiony. No i to jest pojazd, który bardziej taki do rządu, szczerze mówiąc, pasuje. Do takich ludzi z wysokiej półki, a nie gangsterów, więc można było, szczerze mówiąc, się tutaj posiłkować innym już pojazdem, ale przede wszystkim to umieszczenie, szczerze mówiąc, tego pojazdu, jak mówię. Pojawił się również teleport Sweeta i jego towarzysza, tak naprawdę po wejściu już do tego pojazdu. Oni powinni no tutaj być tak zaprogramowani, że wchodzą z nami, szczerze mówiąc, do tego samochodu całego. Więc to są podstawy, których tutaj należy pilnować. Warto było umieścić również ręcznie umieszczony klimat taki gangsterski, taki osiedlowy, na Grove Street, szczerze mówiąc, w okolicy, ale też na Idlewood. Warto było też wyłączyć ruch uliczny i postawić tutaj na ręcznie umieszczony klimat. Według mnie to by się fajnie prezentowało, również ciekawie dobraną pogodą. Również punkty kontrolne, szczerze mówiąc, w tej misji były Tak nijako porozmieszczane, wszystkie tak naprawdę na środku ulicy. Można byłoby je, szczerze mówiąc, umieszczać odrobinkę trochę lepiej. No i ten punkt kontrolny akurat tutaj na Grove Street, on nie powinien być przed tym balasem, tylko raczej tutaj na parkingu, szczerze mówiąc, że my parkujemy pojazd, no i przechodzimy po prostu do następnego etapu. Tutaj akurat by się to lepiej, szczerze mówiąc, tutaj spisało w tym przypadku. No i co do tej jeszcze cutscenki w ogóle z tym całym balasem, no to tak naprawdę on nam nie przekazał tej całej koki, żebyśmy mogli ją tak naprawdę wypróbować, więc te wszystkie dialogi odrobinkę tak sensu nie miały, więc to są szczegóły, o które też tutaj jeszcze należy zadbać. Pomówmy sobie teraz o akcji, która też zawiera bardzo liczne błędy. Największy popis tej misji no to oczywiście znikąd pojawiające się elementy mapy bitewnej i oczywiście przeciwnicy. Nie może w ogóle być takich spraw. Jeżeli chodzi o samą mapę bitewną, no to brakuje wielu drobnych obiektów, a te, które obiekty zostały tutaj dobrane, no to są tak umieszczane, że one się wszystkie tak naprawdę ze sobą przecinają jakoś. Niektóre też drobne lewitowały, nie są prawidłowo, szczerze mówiąc, umieszczane i to należy koniecznie poprawić. Ruch pieszych nie jest w ogóle potrzebny w czasie strzelaniny, raczej cywile się trzymają z dala tak naprawdę od walki, no i mogą się zrzucać tak naprawdę czasami też pod celownik, co szczerze mówiąc jest trochę niestosowne. Domyślna policja przede wszystkim nie jest potrzebna w ogóle w czasie tej akcji, ponieważ no tak nagle znikąd nas atakują, szczerze mówiąc, od tyłu. Im więcej zabijamy tych balasów, tym robi się tak naprawdę tu coraz ciężej. No i to psuje, szczerze mówiąc, odbiór tego momentu. Nie można się skupić na fajnej akcji, tylko musi się ta domyślna policja tutaj znikąd tak naprawdę pojawiać. I domyślną policję bym również wyrzucił także z tego momentu i tutaj bym w ogóle tutaj wstawił ręcznie umieszczonych policjantów, ręcznie stworzoną akcję policjantów i naszych tak naprawdę bohaterów, strzelaninę pomiędzy nimi. To wszystko powinno być zrobione ręcznie, o wiele lepiej by tutaj to wyszło. Jeżeli chodzi o naszą drużynę, byli zaprogramowani, bo już to testowałem, ale brakowało im skuteczności. Kolejna sprawa jest taka, że oni nie nadążają tak naprawdę za niektórymi momentami misji za bardzo. Szczerze mówiąc, mogą się zablokować w ogóle gdzieś na tamtej mapie bitewnej, taka jedna sytuacja mi się zdarzyła. No i w tym miejscu, jak się pojawiają dialogi z nim, no to nie mają tak naprawdę sensu. Mogą oni w ogóle nie dobiec zbyt szybko do tego momentu, więc oni powinni być na czas jakiegoś etapu ukrywani z tamtego etapu poprzedniego, no i wstawiani na nowo. To są podstawowe sprawy, które tutaj należy pilnować. Nie posiłkować się tylko i wyłącznie jednymi aktorami, tylko ukrywać, korzystać z nowych. Takie możliwości daje ta modyfikacja. Jeżeli chodzi o poziom strzelaniny, no to niestety też są liczne błędy. Brak jakichkolwiek modyfikacji ilości zdrowia, brak wyłączonych głów, brakuje też myślenia tak naprawdę. No może nie myślenia w czasie całej strzelaniny, ale skuteczności brakuje u wrogich balasów. Oni w ogóle tak naprawdę nie umieją strzelać.
I szczerze mówiąc, ta policja domyślna, która jest tutaj niepotrzebna, ona głównie robi tutaj tak nieprzyjemną robotę, a to powinno być na odwrót, raczej Ballasi powinni nam tutaj robić, no i my powinniśmy być na to też przygotowani. No i też jest problem tak naprawdę z zachowaniem niektórych tych przeciwników, bo ci, którzy poruszają się tak naprawdę pojazdami, no to oni tak naprawdę albo wjeżdżają we własne pojazdy, albo wjeżdżają w jakieś blokady, szczerze mówiąc, co jest troszeczkę takie dziwaczne i to tak rzuca się w oczy niepotrzebnie, więc tutaj też jest to do dopracowania oczywiście. No i niestety brakowało takich drobnych pick-upów, szczerze mówiąc, które by mogły regenerować zdrowie, jakaś kamizelka by się też przydała, ponieważ jest tu troszeczkę za trudno, no i ciężko jest bez tego sobie tutaj jednak poradzić. Więc tutaj, szczerze mówiąc, regeneracja, która by współgrała z akcją, w pełni by się tutaj przydała. Przejdźmy sobie jeszcze dalej. Tutaj jest taki szczegół. Skoro akcja dzieje się z policjantami w Los Santos, no to raczej nie powinien się tutaj pojawiać, szczerze mówiąc, radiowóz z Las Venturas. Więc tutaj jest tylko taka drobnostka jedna do poprawienia. Niestety obie części tej misji skończyły się tak naprawdę znikąd. Wchodzimy w punkt kontrolny, czy wjeżdżamy w punkt kontrolny i tak misja się po prostu kończy. Pierwsza część mogła się skończyć jakimś dialogiem, że po prostu szykujemy się do ewakuacji drobnymi kilkoma cutscenkami. Druga część mogła być po prostu podsumowaniem całej akcji. W ogóle tego nie ma, a szkoda, bo tutaj można jeszcze wyciągnąć z takich momentów jeszcze więcej. Przejdźmy sobie teraz do drugiej części tej misji, która niestety nie podziałała na plus, jeżeli chodzi o całą misję. Po pierwsze, autor w ogóle nie wprowadził limitu amunicji do Kałasznikowa. Jest 9000 ponad amunicji, a to tak niestosownie wygląda. Jest problem w ogóle też ze współgraniem czasu tej misji z czasem części pierwszej. Część druga rozpoczyna się o godzinie 8, a część pierwsza się kończy gdzieś około godziny 12. Więc coś tutaj według mnie jest nie tak. Jeżeli chodzi o cały ten drive-by, no to niestety on nie stoi na wysokim poziomie. Motocykliści, o których tam wspominały, te całe postacie są zbagowani po prostu i oni w ogóle nie uczestniczą w tym całym pościgu, co jest błędem. Brakuje większej ilości obiektów, jakichś pojazdów do wyminięcia po drodze. Jest zbyt duża pustka według mnie mimo wszystko na drodze. Przeciwnicy nijako są bardzo porozmieszczani, taki szereg, szczerze mówiąc, przeciwników to tak bardzo nijako wygląda przy tych blokadach. No i też te koktajle Mołotowa, które oni wrzucali, to generalnie powodowało to bardziej, że oni się sami podpalali. Więc to jest, szczerze mówiąc, tak bardzo niestosowne. Jeżeli chodzi jeszcze o sam drive-by, to jest taka drobnostka, szczerze mówiąc, moje bardziej osobiste wrażenie, ale ja odniosłem wrażenie, że jest tutaj zbyt duży chaos. No i można się tutaj jednak zdezorientować. Brakuje mi tutaj jakichś punktów kontrolnych, może oznaczyć ten pojazd, szczerze mówiąc, najlepiej, za którym mamy podążać. To szczerze mówiąc wtedy już nie będzie żadnych wątpliwości, gdzie jechać. Bo szczerze mówiąc te dialogi są tak napisane, że to jest zbyt wszystko chaotyczne, można się tutaj pogubić, szczerze mówiąc. Ja takie wrażenie tutaj, szczerze mówiąc, odniosłem.
No i jeszcze kolejne drobne sprawy. Elementy mapy bitewnej z pierwszej części w magiczny sposób zbyt szybko znikły tak naprawdę. One powinny się pojawić tutaj również w części drugiej i to też by wyeliminowało po części przynajmniej ten problem, że jest zbyt duża pustka na drodze w czasie tego całego pościgu. Więc tutaj niestety autor zapomniał tak naprawdę, żeby to ze sobą generalnie wszystko współgrało jak najbardziej. No i jeszcze ostatnie sprawy, no to druga część tej misji no nie powinna trwać tylko jedną minutę, no to jest troszeczkę za mało, spokojnie dało się przedłużyć ten pościg o kilka interesujących momentów i stworzyć ciekawe zakończenie tej misji. Nie wiem szczerze mówiąc, dlaczego tutaj jest polecenie po kompletnym minimalizmie. Wydaje mi się, że ta część by się zmieściła również tak naprawdę do pierwszej, ponieważ obie te części nie były wyjątkowo rozbudowane, więc nie wiem szczerze mówiąc, dlaczego to tak wygląda. No i ostatnia sprawa, no troszeczkę taka prosta ta misja, no i zbyt odrobinkę monotonna. No tak naprawdę tutaj masz krótką sekcję wprowadzającą podzieloną na cutscenkę, jazdę na Grove Street i cutscenkę, no i w kółko tak naprawdę strzelasz się w kilku etapach, po drodze jakieś tam cutscenki, dialogi, no i jakiś tam pościg i koniec misji. Więc szczerze mówiąc, budowa powinna być bardziej rozbudowana, brakuje tutaj większej ilości wciągających wątków, przerywników, no i ogólnie większej ilości interesującej i sensownej fabuły. No i monotonna troszkę była, bo szczerze mówiąc głównie to tutaj przemieszczasz się z punktu do punktu albo strzelasz tak naprawdę. No ale to taka nietypowa dosyć strzelanina aż tak bardzo, ponieważ tutaj chodziło o to, żeby uciec z jakiejś dzielnicy, szczerze mówiąc pod jakąś presją, a nie tutaj zlikwidowanie wrogów w jakiejś bazie. No i jednak wprowadzenie tego pościgu drobnego. No i ta policja, która mimo że szczerze mówiąc przeszkadzała, ale tworzyła jakieś takie w miarę niespodziewane troszeczkę momenty. No i to sprawiało jednak z drugiej też strony, że to nie było aż tak dla mnie monotonne, ale to jest tylko moje osobiste tutaj zdanie. W każdym razie, jeżeli chodzi o moje wszystkie argumenty, to tyle. Przejdźmy sobie do końcowych słów. A zatem jeżeli chodzi o moje ostateczne słowa na temat tej misji, co mogę powiedzieć? Szczerze mówiąc, będzie to misja znowu tak naprawdę na historycznym poziomie. Znowu ocena będzie, no myślę, że interesująca. Może być oczywiście trochę kontrowersyjna, zdaję sobie z tego sprawę. Ale liczyłem ogólnie na lepszy występ tego autora. Rozumiem, że jest to początkująca osoba, ale kilku błędów, szczerze mówiąc, dało się tutaj uniknąć. Ale niestety, no nie da się tutaj według mnie, pomimo tych wszystkich plusów, pomimo trochę tej strzelaniny, jej ilości tutaj wystawić niczego więcej. Ilość błędów jest gigantyczna wręcz, są to podstawowe błędy. No i misja nie ma dobrej fabuły, a bez dobrej fabuły wiadomo, że się nie da raczej stworzyć dobrej misji, no i jest kilka bezsensownych momentów, no i misja ogólnie nie miała dla mnie po prostu tutaj na dłuższą metę tak naprawdę sensu.
Polecam autorowi moje wszystkie poradniki. Jeżeli je oglądałeś, no to proszę obejrzyj je jeszcze raz i to ze zrozumieniem, bo ja w tych poradnikach nie uczyłem pisać tak dialogów i nie uczyłem też tam robić takiej strzelaniny, szczerze mówiąc. Więc to są takie podstawowe sprawy, o które trzeba tutaj zadbać w przyszłości. No i mam nadzieję, że pójdzie następnym razem dużo lepiej. Mam nadzieję, że nie będziesz się poddawał. No i to jest dopiero początek. A jeżeli wyciągniesz wnioski, to będziesz po prostu pomału szedł na coraz wyższy poziom. I to wszystko od ciebie tak naprawdę zależy. Przykro mi bardzo, no misja jest szczerze mówiąc chyba najgorsza według mnie dotychczas z mojej serii. Wygląda na to, że to pobiło to, co widzieliśmy dwa odcinki temu, minimalnie, chociaż każdy może mieć różne zdanie, ale ja mam swoje tutaj własne. Moja ostateczna ocena tej misji to jest 1,5 gwiazdki na minusie. Dzięki za uwagę, to wszystko ode mnie. Jeżeli macie jakieś rady jeszcze dla tego twórcy, możecie pisać o tym w komentarzu. No i myślę, że dzisiaj jeszcze wleci odcinek z historii projektantów. Trzymajcie się, cześć!